Cześć ciekawscy! Zapewne wielu z Was uważa, że Celine Dion jest najlepszą piosenkarką na świecie, ale czy zauważyliście, jak świetnie radzi sobie jako influencerka i projektantka mody? Wystarczy przypomnieć sobie jej wystąpienie na tegorocznym Paris Fashion Week, który bezsprzecznie moglibyśmy nazwać Celine Fashion Week. Zgadzacie się? A może jednak Celine przesadza? Zaraz dowiecie się więcej, więc zostańcie z nami do końca. Celine nigdy nie bała się śmiałych i ryzykownych akcji. Projektanci ją kochają, a sama piosenkarka nie potrzebuje żadnej wielkiej imprezy modowej, żeby wyglądać dobrze. Dion jest modna nawet kiedy idzie ulicą. Przez lata pokazała, że może nosić dowolny kolor, wzór i markę i wciąż wyglądać efektownie. Pozwólcie, że wam opowiemy o niektórych z jej strojów, które chociaż dla niektórych wyglądają śmiesznie, i tak są trendy. Od czasu swojego debiutu w latach dziewięćdziesiątych Celine pokazywała swój własny styl. Wtedy na czerwonym dywanie miała na sobie prosty i wycięty strój, coś co dzisiejsze gwiazdy też lubią nosić. Więc jeśli wasza ulubiona gwiazda ma na sobie coś modnego, to i tak Celine zapewne nosiła to pierwsza. W dniu ślubu Dion zaskoczyła wszystkich swoim wyjątkowym stylem. To nie puchowa sukienka i krótki płaszcz przykuły uwagę, ale ciężki, lśniący hełm, który trzeba było wpleść w jej włosy, zanim artystka poszła do ołtarza. Jakby miała mało stresów związanych ze ślubem. Jednak noszenie fantazyjnych sukienek nie jest jedyną specjalnością Celine. Jedno z jej najbardziej kultowych spojrzeń na modę jest tym, które sprawiło, że noszenie rzeczy tył do przodu stało się powszechnym trendem. Dodatkowo biała fedora i okulary przeciwsłoneczne sprawiły, że Dion wyglądała młodzieńczo. Ale może sądzicie, że gwiazda ocierała się tu o kicz? Na szczęście trendy się zmieniły, Celine stała się bardziej dojrzała, a jej styl zaczął być bardziej elegancki. Zaczęła nosić zwykłe suknie pasujące do wizerunku diwy, którą jest. Jej codzienne stroje były proste, ale dodawała im pazura futrzanymi lub wzorzastymi płaszczami. Nie sądziliśmy, że Celine może wyglądać lepiej, ale po tragedii, którą była śmierć jej męża, artystka zmieniła stylistkę i wróciła na salony, prezentując się bardziej szałowo niż kiedykolwiek. Zaczęła nosić wysokie buty i ubierać się w różne wzory, od kratki przez kwieciste po wężowe. Raz pojawiła się publicznie wyglądając jak jedna z trzech muszkieterów, choć cała w bieli. Królowa, nie sądzicie? I tak, kiedy zobaczyliśmy jej ostatnie stroje z Paris Fashion Week, pomyśleliśmy, że Dion zrobi coś więcej, a wciąż wygląda stylowo. Bo popatrzcie na sukienkę, która wygląda, jakby została wykonana z plastikowej siatki. A jej pierzasty top? No i dlaczego zwinęła tylko jedną nogę jeansów? W dodatku, kiedy Celine wybrała się na przechadzkę po Paryżu, założyła krótką kurtkę smokingową i mini spódniczkę z wysokimi obcasami. Może nie jest to idealny strój podczas zwiedzania, ale artystce i modowej mistrzyni można wybaczyć wszystko. W końcu nie była w górach. Celine można też było zauważyć, gdy wyszła w długim, puszystym płaszczu, który wyglądał jak śmieciowy potwór z ulicy Sesamkowej, no i jak wyprowadzała swoje psy w ogromnej zielonej sukni. Poza tymi nietypowymi strojami ubrana była też w fantazyjne sukienki, które zawsze pasują do jej statusu ikony mody. Ach, te diwy i ich ubrania. Czy uważacie, że stroje Celine są na topie? Czy zgadzacie się, że jest ikoną mody? A może wręcz przeciwnie? Porozmawiajmy o tym w komentarzach, a jeśli nie chcecie przegapić naszych odcinków, nie zapomnijcie o subie. Do usłyszenia wkrótce.